No i siemandero. Dzisiaj na podnośniku mamy Marcela Mazdę. Mazda 2.3 w turbo benzynie. Tak zwana wersja MPS. 260 koni. No, tulejki mamy do wymiany w zawieszeniu z tyłu. No ale Mazda z 2006 roku. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy już, bo o co się rozchodzi, nie mamy wydechu. No, osłony termiczne standard, nie? Pognite. No ale to standard jest. Bagażnik, wnęka koła zapasowego. Gdzieś takie delikatne oznaki. No ale auto nie nowe. No zawieszenie standardowo przyrudziałe, jak to w Japońcach, ale powierzchownie. Jakby to zrzucić, wypiaskować, to jeszcze mięsa by było. Także tak, mamy napęd na 4 koła oczywiście. I co tutaj się dzieje? Dlaczego nie ma wydechu? No wydech jest tutaj. Wydech mamy tu. To był wydech robiony na zamówienie prawdopodobnie. Kwaśny wydech z kwasiaka. Wywalamy. Dlaczego? Bo wkład się w środku oberwał. W jednym tłumiku, w tamtym nie. Tu się oberwał wkład. Wywaliło tą watę, wełnę, co tam w środku jest. No i tarabani się, hałasuje. No szkoda tego wydechu. Był plan, żeby go chlasnąć. Wspawać ten środek. No ale to jest kwaśne, więc trzeba by to zawieźć do jakiegoś zakładu, który spawa takie coś. I tak też zrobimy. A chwilowo idzie taki wydech z Allegro zakupiony. Oryginalny to jest taki, jaki był fabrycznie. Ten, mówię, robiony jakiś customowy na zamówienie. Także taka sytuacja z tą Mazdą. Do tego będziemy mieniać półośkę, bo jest podejrzenie, że jest uszkodzona. Co prawda pewności nie mamy, ale tak. No od czegoś trzeba zacząć, bo jakieś dziwne dźwięki są przy pełnym obciążeniu. Z tej strony gdzieś tutaj coś. No, zawieszenie wielowahacz. Tutaj spuściliśmy olej ze skrzyni biegu.
Reduktor podcieka, trzeba będzie się też tym zająć. Reduktor przekładnia kątowa bardziej. Reduktor to się kojarzy z redukowaniem biegów, czyli no wiecie, o co chodzi. Także tu została reszta wydechu. Tutaj niestety musieliśmy to zamówić, to no, musieli nam to chlasnąć ze względu na gabaryty paczki. <clears throat> Ale jest poznaczone, tu z tamtej strony tak samo. Zarzucimy to na auto, przyłapiemy w położeniu takim, jak ma być. Heftniemy, potem się opuści, obspawa. I tak będziemy z tym sobie działać. I co, panie Marcel, będzie to jeździć?
Jak jeździło, to będzie jeździć dalej.
Będzie jeździć dalej.
Musi.
Mhm.
Zapierdalać trzeba.
<laughs> Zapierdalać. Będziemy dalej przemieniać paliwo w konie mechaniczne.
Tak jest.
O skurwesyn. No, także taka sytuacja. Dzień dobroci dla bestii. No, czymś trzeba jeździć. Także tak to wygląda. A teraz będziemy robić próbę ognia. Przy okazji, jak wydech zdjęty.
Daj jakiegoś kija.
Kija? Marcel wlazł.
Cichutko chodzi.
<laughs> Nie. Marcel na górze będzie deptał. Ale sadzą daje.
Musi. Żyje, dodaje. Jeszcze?
No. <laughs> Od wariaty. <laughs> Dobra, starczy, bo panewka kurwa wyleci. Ale sadzą ładnie pluł.
Dobrze, wydmuchał przynajmniej, kurwa.
Ty kurwa się nie spierdol. Krzyżu, no już kurwa.
Słabo świeci, no.
Trzeba ją naładować i wyczyścić.
Trzeba złapać w trzech miejscach. I go, kurwa, nie wiem, opuścić go chociaż z tych gum, żeby go, kurwa, nie całego go ściągać, tylko żeby go obierać jakoś.
No tak, tak, tak.
Będziemy teraz spawały tłumnik. Jaki to dobrać, kurwa, teraz prąd? Boś ty to z faskę zrobił. Jak dasz za mały, to będzie, kurwa, nie przetapiać. Jak dasz za duży, to będzie dziurę robiło.
To czekaj, ja muszę go się nastawić.
No właśnie jakoś to, kurwa, jest dziwnie, zobacz.
No tak ma być, kurwa, no.
Tak krzywo?
Co?
Tak krzywo?
Nie, nie, no dobrze jest. Tylko trzeba go napiąć odpowiednio, wiesz?
No trzeba.
Będziesz tam widział, gdzie?
No coś tam będę widział. No to próbujemy. A dobra, puść na chwilę, już powinno trzymać.
On tu ma...
I tu.
A nie, tu zbiornik, kurwa, paliwa jest. Z 98, kurwa.
Samo i słonki. Ty kurwa, jaka to stal fajna, jak to się fajnie spawa.
No widzisz?
Ja pierdolę.
No dobra, jeszcze od dołu przyłap.
No to czekaj, to puść mnie.
No już się ładnie trzyma.
Już nie musisz trzymać. Od dołu to będzie gorzej trochę. No. Kapitalna stal, powiem ci, to jest jakaś.
Spróbuj jeszcze od góry tak się przyłożyć, tu i delikatnie połapać.
No nie, tam od góry nie podejdę.
No coś takie sopelki się porobiły.
Tylko, no w dół zawsze tak będzie. Się szlifnie listkówką. Jak większy prąd dam, to będzie mi przepalać, kurwa, znowu.
Nie, bo nie musimy tłumików wyciągać. Mogę je tutaj rozkręcić przecież. To ja je tutaj porozkręcam, to wyciągnę tylko środkowy bebech.
No możesz.
No i chuj, tylko się to obiara i tyle.
Ale te szpilki nie puszczą ci. A nie, odsuniesz.
Puszczą, no tak. No trochę w tą, trochę w tą i chuj.
No to dobra. No to po chuj żeś to skręcał.
No nie, no tak, żeby było w całości, no po co to skręcałeś, no kurwa mać.
No tak, no tak, no tak. No masz rację, cicho.
To jest, kurwa, no.
Cicho, kurwa.
Dobra, już tu nie, kurwa, nie rób takich, kurwa, sopli.
No ale co, mam to zostawić niespawane?
No, teraz zostaw już, bo i tak musimy go ściągnąć, i tak to zeszlifować i dopiero ładnym spawem to, kurwa, oblać.
Aha, bo ty chcesz cały wymontować. A dobra, okej, dobra, no to w porządku.
Tak, no wyciągnę całą, kurwa, tą i wyciągnę cały środek i chuj.
Dobra, dobra, no to okej. Myślałem, że...
Tylko mam dwie gumy wtedy do wyrzucenia i chuj.
Dobra. Dobra, więc tak zrób.
Także ja mam to teraz ten klucz. Ja to przekręcałem.
No dawaj, kurwa, trzymaj to do chuja. Podgórzyński, kurwa, nie graj w chuja do chuja. Trzymaj to, kurwa, Belzebubie, kurwa, no. A próbuj to, kurwa, puścić z YouTube'a, kurwa, zobaczysz.
No jak ja mam nagrywać, kurwa, materiały z tobą, kurwa, tutaj, jak ty się chowasz?
Byłem w ogóle, kurwa? Prawie.
Ej, kurwa, spawarkę ciągniesz.
Tak? Tak.
Taka.
Tam. Trzymaj górę. Z łaski swej.
No i jak zawieszenie działa?
Jak zawieszenie działa? Nic, półośka włożona. Dolny wahacz, kurwa, przykręcony prawie. Jeszcze trzeba widły założyć, a zawieszenie? N, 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 N. Faluje, kurwa, pięknie. Wielowahacz tak działa pięknie, jak sprężynka, kurwa. No, wystarczy, kurwa, tego oglądania, kurwa.
To co? To się mandero.